Cześć moi drodzy, witam się wami, z Wami bardzo serdecznie w nowym vlogu. <clears throat> Się trochę pochorowałam, ale już wracam. Na pełnych obrotach dzisiaj robimy orzeszki. Także, nie wiem, robicie orzeszki? Parę lat temu kupiłam sobie to na Allegro, na Allegro tania, ale daje radę, co prawda się takie przypala. Nie idzie tego domyć, ale działa już, nie wiem, z siedem lat. Także jest git. No i robimy. Dobra, następne gotowe. Najgorsze w tym wszystkim jest to, żeby utrafić, żeby była dobra wielkość. Tutaj nam akurat wyszedł za mały, ale nie szkodzi. Schrupie się. No i <clears throat> jutro będę to nadziewać kremem z mleka w proszku, kakao, coś jeszcze, mleko chyba zwykłe, nie wiem, już nie pamiętam. Muszę zajrzeć. I takie łupinki pieczemy. Najgorsza, najżmudniejsza praca jest lepienie tych kuleczek z tego ciasta. Bo to takie małe kuleczki, a tyle ciasta. Ale ogólnie są smaczne. Dobrze, że mam pomoc. Córka tu pomaga. Kula, także jest ok. Już upiekliśmy wszystkie orzeszki. Skorupki już mamy i teraz tak. Wiadomo, jedne wyjdą większe, drugie mniejsze. Się nie martwić, to można. Lepiej jak wyjdą większe, bo to można po się bardzo łatwo y, odłamać te brzegi i są eleganckie. Gorzej jak wyjdą takie, no to trzeba sobie zjeść na sucho. Są dobre, takie kruchutkie, jak ciasteczka kruche. No, to jutro będziemy nadziewać. Cześć, witam się z Wami serdecznie w następnym dniu. Dzisiaj mamy już sobotę. Ostatni raz się odzywałam w piątek. Nagrywałam Wam tylko, jak robimy z córką orzeszki, skorupki te orzeszków. Dzisiaj będziemy je nadziewać, ale to później.
Bo mamy taką tradycję od paru lat, że ja z córką, moja siostra ze swoją córką i druga siostra oraz mama lepimy wszyscy razem pierogi, uszka. Są to pierogi z kapustą, z grzybami i robimy jeszcze pierogi ruskie. No wiadomo, jak to dzieci. Nie wszystkie lubią grzyby, kapustę. Także idziemy do mamy. Teraz zabiorę Was ze sobą, coś tam nagram. Pokażę Wam choinkę, jak mama ma ustrojony dom. No i poznacie moją mamę. Także idziemy. Ale coś Wam jeszcze pokażę, jaką mamy piękną. Chociaż do lepienia. Chwila, chwila. Chociaż do lepienia pierogów mamy nastrój. No przepięknie sypie śnieżek. Także idziemy. A pokażę Wam jeszcze, jak ja ustroiłam sobie dom. Pokażę Wam choinkę, tą ciufcię na choince, jak wygląda. No, także idziemy do mamy.
Hej, hej, witam się z Wami dnia następnego, czyli w niedzielę. Orzeszki nadziane, przykryte, żeby się koty nie poczęstowały. A teraz piekę krajankę orzechową. Robię ją tylko dwa razy w roku na święta. Jest przepyszna. Te orzechy na górze są w karmelu, w takim, no, cukier, karmel. Przepyszne ciasto. Także biorę się za robotę. I tu mnie czeka jeszcze robienie rolad wołowych na jutro i na drugi dzień świąt. Także co, bierzemy się za robotę. Tu już ugotowałam sobie budyń do tego ciasta, bo on będzie po wystudzeniu, po wystudzeniu z masłem ucierany. Tu już się piecze to ciastko, nic nie widać. O, ono nie jest wysokie. I na to się później kładzie tą masę z budyniem i masłem. Na to się kładzie te orzechy z tym cukrem podsmażane. Naprawdę jest pyszne. Dobra, to teraz czas zabrać się za rolady. Biorę się za rolady.
Rozklepie, powiem Wam, kupuję mięso zawsze w tym, u tych samym rzeźniku. I tam już pani kroi na miejscu rolady, rozklepuje y, taką maszyną specjalną. I później fajnie tylko w, w domu sobie y, rozbiję jeszcze tam troszeczkę i bardzo fajnie się rozbijają, nie trzeba się męczyć. Trochę tych rolad mam, no jest nas trochę osób, także potrzeba. Święta spędzamy u moich rodziców w tym roku, będą siostry, będzie babcia, <clears throat> także trochę osób jest. No, dzielimy się robotą, każdy coś przyrządza. <clears throat> Także jest fajnie. Widzieliście wczoraj, ile ulepiliśmy pierogów, uszek, także jest dobrze. I co? Robię dalej. To jest ta ciuchcia, co Wam pokazywałam, jak ją kupiliśmy na choince. Może jeździć bez dźwięku, może jeździć z dźwiękiem. Tak się prezentuje. Na pewno na następny rok zrobię inaczej, że to ciuchcie dam niżej. Ale już zamontowaliśmy, no i trzeba by było choinkę rozbierać z bombek, żeby ten, także pokażę Wam moją choineczkę. Mam taką kolorową, różne różniste. To są bombki, które sama robiłam, niektóre. Te takie duże. Te, takie właśnie z tych wstążeczek, czy te malowane. Ja robiłam sama. I powiem Wam tak, mam taką choineczkę z różnymi takimi bombeczkami, postaciami. Kiedyś miałam pierwszą moją choinkę, którą mieliśmy po ślubie. <clears throat> Była choinka właśnie w kolorze tych bombek i miałam jeszcze same srebrne bombki, takie jak to, tylko że bez tych brokatu, była dwukolorowa, srebrne łańcuchy. No powiem Wam, wyglądała również fajnie. To jest też moja bombeczka, którą robiłam kiedyś. Wyglądała też bardzo ładnie, ale była taka nudna. No, taka elegancka, nudna choinka. Nie było na czym oka zawiesić. I po, nie wiem, po dwóch, trzech latach stwierdziłam, że jednak chcę taką, żeby można było coś na czymś oko zawiesić. No, ciuchcia już jest wyłączona, jeździ bez dźwięku, dym leci, Mikołaj jedzie. Dobra, teraz Wam pokażę <clears throat> miasteczko świąteczne. Tu Wam jeszcze pokażę, jak mam w ogóle postrojony salon. Tu mamy oczywiście latarnię, która świeci. Tu już widzieliście światełka na mojej desce. Jest taki wystrój. To jest też choineczka, którą robiłam mm, dwa, w, tam, w, tamtym, w tamtym roku chyba robiłam sobie i mamie taką choineczkę. I teraz Wam pokażę świąteczne miasteczko. Tutaj na tej konsoli mamy miasteczko. Taki kościółek. Tu jeszcze domku widzę, nie zaświeciłam wszystkich.
Tu mam świąteczne podusie pooświetlane. Tu mam świątecznego kota. Nie, cena bardzo Cię interesuje, nie? Co tu się dzieje na tej choince? Powiem Wam tak, nasz starszy kot, nigdy go choinka nie interesowała. Po prostu tam popatrzył, lubiał leżeć przy choince, ten, ale nigdy go nie interesowało. Tam troszeczkę interesuje, jakbyśmy tak nie pilnowali od czasu do czasu, nie ten, to by było. Choinka może by się zmęczyła, by musiała odpocząć. No i tak. Pokażę Wam jeszcze jedną choineczkę, którą robiłam pięć lat temu. I to jest choineczka, którą robiłam, no chyba pięć lat już będzie miała. W tym roku wymieniłam jej tylko tu ten mech na świeży, bo już był taki wysuszony. I powiem Wam, trzyma się <clears throat> świetnie. Pokażę Wam jeszcze stroik, też trzy lata temu robiłam. Znaczy wianek na drzwi. Już Wam pokazuję. O, taki wianuszek. Miałam fazę, żeby coś zrobić z różowymi bombkami. I to są takie delikatne różowe. I tak się prezentuje. Moi drodzy, to by było na dzisiaj już tyle. Taki vlog z paru dni. No niestety dopadła mnie choroba, także nic nie szło. I chciałam Wam życzyć zdrowych, pogodnych, spokojnych świąt Bożego Narodzenia, spędzonych w gronie najbliższych. Także do zobaczenia. Jeżeli macie ochotę, proszę o subskrypcję, kciuka w górę i komentarz. Także wesołych świąt.